Na skwerze po lewej stoją figurki poznańskich koziołków, przy których mieszkańcy i turyści bardzo lubią się fotografować. Proszę iść dalej prosto. Na placu Kolegiackim stała niegdyś świątynia, której wyobrażenie widzieliśmy na rycinie na Pałacu Górków. Była to kolegiata świętej Marii Magdaleny, jeden z największych gotyckich kościołów w Polsce. Jego potężna wieża przez stulecia stanowiła jeden z symboli miasta. Gotycki korpus świątyni przetrwał do drugiej połowy XVIII wieku, kiedy uderzenie pioruna wywołało pożar, który niemal doszczętnie strawił kolegiatę. Następnie, podczas próby odbudowy, runęła jedna ze ścian. To, co pozostało, strawił kolejny pożar. Resztki kościoła rozebrano w roku 1802. Kiedy dojdziemy do końca placu, skręcimy w lewo. To ulica Kozia. Jeżeli Państwo jeszcze nie dotarli do Koziej, to proszę włączyć pauzę.